Siemano mordeczki, w dzisiaj... Kurwa, ja nie umiem mówić nawet. Siemano mordeczki, w dzisiejszym wideowlogu jadę sobie kupić do Dodenhofu jakąś zajebistą koszulkę. Yo, bądźcie zna... Ło... Ło...
Boy, you know what I paid for it. And I got the pedal to the metal.
Je, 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 boy! A teraz pójdź do tam coś takiego normalnego. Czy ktoś jeszcze tutaj wierzy w Boga tak naprawdę? Weź mi go pokaż palcem, a ja choćby przed ciemną doliną zła się nie ulęknę.
Deszcz czy słońce?
Czasem słońce, czasem deszcz. Czasem słońce, czasem deszcz.
To była kurtka. To co nie przemaka jest drogie i nie ma mojego rozmiaru.
No dobra, ale to ja tu przyjechałem sobie koszulkę kupić, a nie ty kurtkę.
Nie no, ja też kurtkę.
Aha, no to fajnie. Teraz jesteśmy w jakimś, jakimś tam sklepie, nie wiem, jakimś damskiej. Kurtkę niby chciałeś kupować, to co przy tych portkach siedzisz, co?
Nie ma. Kurtki nie ma portu.
Nie rozumiem. Cześć widzowie, jesteśmy ze wsi, przyjechaliśmy właśnie do galerii i jedziemy pierwszy raz schodami w dół. Asia się boi strasznie, ja się boję troszeczkę mniej. O, wciągnie mi nogę, nie, nie wciągnęło mi. Uuu, było blisko, blisko było.
Wszystko Ukraińcy zarąbali, wszystko wykupili.
Co, Ukraińcy?
Wszyscy, wszystko wykupili, tak.
A co, wszystkie kurtki ci kupili, wykupili, czy co?
Wszystkie gacie w moim rozmiarze.
Aha.
To połowa.
Dziwna hipoteza. Czuję się jak prawdziwy raper.
It's all good, baby, baby.
To okulary kosztują trzydzieści złotych.
Uh, it was all a dream. I used to read Word Up magazine.
Ja sobie ściągnę, bo mi rozpierdoli bania.
Salt and pepper.
Z zboczeńcu chodzę i się szukam po tej przymierzalni. A ty ze staniczki oglądasz.
To jest mój rozmiar.
Jaki to jest rozmiar?
Mój S.
S? Czy nie wykupili?
Nie, zostawili, ale takie właśnie kurde, ja mam prawie czterdzieści lat. Ja nie mogę, takie spodnie założę, zakładam.
Ile? czternaście?
Tak ci powiedziałam, że mam czternaście, dlatego na mnie poleciałeś. Ja mam prawie czterdzieści.
Tak, pamiętam, że tego dnia bardzo wkurzyłem się na Asię, ale nie chciałem tego po sobie pokazywać. Chciałem kupić sobie koszulkę, a ona mówi, że musi sobie kupić kurtkę, spodnie, a potem jeszcze, że bluza jej się przyda, powiedziała na samym końcu.
If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give.
Ale szczerze to nie. W sumie nie, pier... nie bierz tego. Nie, nie podoba mi się. Nie podoba mi się. Mordy, ale w topa, ja w ogóle nie skumałem, że to jest ten sweter, który był wtedy i że są spodnie nowe.
Nie poganiaj mnie.
Będziesz moim wieszaczkiem?
Mm. Nie dla ciebie w ogóle coś ty.
Czemu?
Jesteś za stara.
Spadaj. To jest ageism.
No za krótka, będzie miał plecy całe na wierzchu i będzie ci zimno. Aś.
Ale wyglądasz wieśniacko.
Tak?
No, za duża jest. A jakby się trochę skurczył? <laughs>
Szukam tej koszulki, szukam i nie mogę jej znaleźć. Może ktoś ją przymierzał i nie odłożył. Co wy na to widzowie, brać czy nie brać? Czapa wygląda jak...
Coś ci tutaj wyrosło. A, to są te. O. <laughs>
O.
I tak, kurde, coś z tą czapką jest nie tak.
Yeah, aha. Party time, party time. Nie ma żadnych koszulek, wszystkie Ukraińcy wykupili. Teraz w obliczu całego Pandora Gate, jakbym wyskoczył w takiej kurtale, tym bardziej, że zniknąłem z Facebooka i z Instagrama. Jakbym to troszeczkę jeszcze podkolorował, to myślę, że mogłoby być grubo. Co myślisz?
Tu się nie da myśleć, kurde, to musisz poczuć sercem.
Wychowany na ulicy Sezamkowej, mordo.
<laughs> Nie mogę powiedzieć, że jest ładna. Mm-mm.
No, no dobra.
<laughs>
No.
Na manekinie jest M K. Mogę ich poprosić, żeby dali ci z manekinu, jak jesteś pewny, że chcesz ją wziąć, jak jest, będzie dobra w rozmiarze.
No. No, jakby była dobra, to bym wziął.
No to poprosić ich o M K.
No, niech dają. Lepsza, nie?
Mhm. I kaptur nawet tak lepiej leży.
Mm.
Dobrze jest.
A, myślę, że wezmę. Oj, mordeczki, pewnie też tak macie, że idziecie do sklepu z zamiarem kupienia czegoś, a kupujecie coś zupełnie innego.
Nie jesteśmy inni.
Nie jesteśmy inni. Asia wydała dwieście euro. Ja wydałem, ona kupiła z pięć rzeczy, ja kupiłem tylko jedną, bo co? Dla mnie liczy się jakość, nie ilość. Dlatego jestem z tobą, misiu. Jakie to było?
Mm, słodziutkie, aż mi...
Ale najlepsze dopiero przed nami. Zobacz sobie ten film od samego początku. Jeżeli chodzi o chronologię wydarzeń, przyjrzyj się dokładnie, co jest nie tak w tym oto wideo. Ale to musicie przewinąć ten film do samego początku. Kliknijcie subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem. Piszcie komentarze, napiszcie w komentarzu, co jest ze mną nie tak. No i to by było na tyle chyba. Do zobaczenia następnym razem. Żegnam was bardzo serdecznie. Yaneck Kiufiu. Yo, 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 mordeczki.
I wasza Asia od Jasia. Żegnam was, moi mili, kochani, cudowni, najlepsi, wyjątkowi, uroczy i tak dalej. Ciao!
Wspaniali widzowie. Oj, ku...